Jest, jak pobierać z YouTube'a. Prosta sprawa. Zapraszam na stronę icobn. Wklejamy sobie YouTube do jakiegoś linka. Powiedzmy, że będzie to pierwszy
Znalazłeś świetne miejsce na weekend. Tylko
link. Wklejamy i czekamy na serwis. W ten sposób mamy już pobrany film. Czekamy, jak system przekonwertuje sobie ten film. Po przekonwertowaniu pliku pokazuje nam się download i oczywiście możemy sobie taki plik pobrać do siebie na komputer. Dziękuję Państwu za oglądanie. Do widzenia.